Siema, ale jest ten. Nowa rzeczywistość, nowa jakość. Kupiłem nowy mikrofon, który kosztował 10 razy więcej niż poprzedni, a czuję, że jakość w nim jest tak, nie wiem, o połowę gorsza. Tak to już jest, widzowie. Bo co dobre, stare i sprawdzone to najlepsze, tak jak pralki z PRL-u. Teraz będziemy jakoś z 10 lat się mocowali, żeby ustawić to coś, ale no, nie o tym jest ten film. Na samym początku, co? Skins Monkey, strona do wymieniania swoich skinów. Dzięki niej między innymi mogę was raczyć nową jakością życia, no i w ogóle takie rzeczy. Z kodem Dżon, pamiętajcie, 35% do doładowania pieniędzy. Super sprawa, to totalnie fajne. No, kminijcie, essa. 35 pieniędzy, a teraz do Sztokholmu, bo się w sumie trochę znowu podziało, gdyż Maus sobie odbiło, a reszta, znaczy różne rzeczy się dzieją, już wam opowiadam o nich. Więc, kiedy przejdziemy do Sztokholmu, zobaczymy, że Maus znowu kosztuje 120 zł. PogChamp, ale jajca. To jest ciekawe. Kiedy dalej będziemy szli w Sztokholm, zobaczymy, że Movistar się nie zmieniło, Virtus Pro względem swojej najwyższej ceny dosyć mocno podupadło, także trochę sadgę, bo wczoraj był, może wczoraj w ogóle była górka już ta maksymalna, jak się wyprzedawałem z Paryża. Zobaczymy. Za to Entropiq trzyma dalej swój stały poziom. Jednak gdyby ktoś powiedział mi, że wczoraj mieliśmy maksymalną górkę tego odbicia po promocji, to wcale bym się z tego powodu jakoś nie zdziwił. I to, no tak szczerze, to wygląda trochę na takie znamiona. Jakby w tym momencie już raczej wyżej być nie miało. Chociaż nie chcę tak mówić wcale, bo jestem gdzieś tam rozdarty między tymi dwiema opcjami. To, co wczoraj powiedziałem. Jeszcze sobie tak chcę przejrzeć Paryż Holo, jak on się zachowuje. I on się zachowuje w dziwny dosyć sposób, bo Furia zdobywa coraz wyższe wartości, podobnie do Apex. VSM trzyma się na około 150 zł, więc to jest akurat całkiem takie stabilizacyjne, o tak bym powiedział. Za to między innymi Dexter cały czas wichruje dookoła 100 a 120, co też jest dosyć takie, bym powiedział, ale stabilizacyjne. Można by było powiedzieć, że to wszystko osiąga już jakiś swój poziom, który będzie przez cały czas i to by było bardzo spoko, bo byśmy mieli stabilny rynek, na którym wiemy, co się dzieje i wiemy, jak co stoi. Jeżeli chodzi o kapsuły z Antwerpu, Tutaj chyba jakichś wielkich zmian nie ma, wręcz zmiany właśnie w dół, więc ciężko tutaj o czymkolwiek powiedzieć. Tu akurat widzę jakby, że względem niektórych wcześniejszych poziomów to rzeczywiście jest jakby droższe, ale względem ostatnich tych najwyższych dosyć cienko to wypada, więc nie ma żadnej nowej, nie wiem, rewolucji na tym rynku. Jeżeli chodzi o ceny skrzynek, też nie powalają mnie przynajmniej. Chciałbym zobaczyć skrzynki w trochę innej odsłonie. Co jest ciekawe, czekam na to, aż skrzynki zaczną, że tak to powiem, żyć tym życiem po update'cie. Wydaje mi się, że jeszcze to się nie dzieje, a jednak powinno. Zobaczymy, może to w trochę bardziej długoterminowej perspektywie dopiero nas ugryzie. W sumie, szczerze mówiąc, ten rynek wygląda na ostudzony, o tak bym to nazwał. I to nie jest najlepsze, ale jako osoba posiadająca print streamy, jak sama wiecie, cieszę się, bo akurat ten skin odzyskuje swoją tą dosyć wysoką, stabilną pozycję. To, o czym mówiłem, że będę czekał, żeby on po prostu odbijał. No i to się dzieje powoli, czyli wprowadzenie promocji na Paryż też jest bardzo dużą przyczyną tego lokalnego spadku, między innymi tych skinów. Także, no, to przeklikaj wszystko. Miejmy nadzieję, że ogólnie te rzeczy w stylu, nie wiem, jakieś takie freehandy, o, te glovesy, które dalej są Lajroska i dalej się po nie nie zgłosił, a to akurat nie, ale te wszystkie skiny, nie wiem, różnego rodzaju, które są po prostu ciekawsze. Nie wiem, czy ten akurat sztylet może się w końcu za 3000 sprzeda kiedyś. Zobaczymy. Czekam, czekam, aż się on w końcu sprzeda za te 3000, bo już się sprzedawał za tyle, a teraz jest lipa, dosyć dużo, ale to nieważne. Chodzi mi o to, że może w końcu doczekamy się tego rynku, który będzie stabilny i będziemy mieli jakieś wzrosty po stronie skinów, bo te wzrosty już były i zostały one przerwane przez Paryż. Gdybym dzisiaj miał w ogóle cokolwiek komuś doradzać w kontekście zakupów, to ciężko by mi było i wolałbym raczej nie doradzać niczego, ale jak już, jeżeli mam jakiekolwiek zakupy doradzać, to zakupy, jakie wam bym doradził, to kupowanie przedmiotów w stylu skiny na stronach trzecich, bo nie ma chyba sensu kupować ich na Steamie, chyba że, nie wiem, takiego print streama wyrwalibyście po buy orderze, no to może wtedy to ma jakiś sens, jeżeli rzeczywiście kupilibyście to z buy orderu. Za to ja dzisiaj bardziej bym widział kupowanie skinów na stronach trzecich, takich jak między innymi sponsor odcinka Skins Monkey, ale też jest więcej stron, z których możecie skorzystać do tego, więc tu już inwencja zależy od was, jak do tego podejdziecie. Wydaje mi się, że Czy to naklejki, czy jakieś kapsuły w tym momencie są. O ile kapsuły z Antwerpu nie wyglądają wcale źle, o tyle jeszcze to nie jest najlepszy moment na ich zakupienie. Za to też wydaje mi się, że niektóre naklejki hologramowane ze Sztokholmu przez najbliższy czas mogą jeszcze polecieć w dół. Fajnie jest zobaczyć takie odbicie, jakie było wczoraj, bo ono, jakby mówiłem, ono więcej nam mówi niż daje. Ono więcej, tak jakby mówi o całym rynku, niżeli daje, jeżeli chodzi o zyski. Bo ono pokazuje, że ludzie będą chętni na kupowanie Sztokholmu. I to jest wszystko, co trzeba było z wczorajszego dnia wyciągnąć. Tak mi się wydaje. Wnioski zostały wyciągnięte, teraz cena może sobie już spadać do 10 zł nawet za Entropic i do 20 zł za Mouse. Jakby <clears throat> Sztokholm podczas dnia wczorajszego wyłożył według mnie wszystkie karty na stół i całkowicie się otworzył na, tak jakby, no dał wszystkie informacje po prostu potrzebne do inwestowania. Więc wydaje mi się, że to jest już tylko i wyłącznie kwestia tego, jak kto będzie z nich korzystał. I to tyle. Nie oceniajcie mikrofonu, bo ja już nic z tym nie zrobię. W sensie nie poradzę nic na to. Co więcej? Mogę sobie tylko już ten. A nie, to nie. To nic nie mogę. Hej.